Cześć, witajcie w kolejnym filmie z Minecraft na modach. W dzisiejszym filmie sobie, prawda, że zrobimy ten... Jak to się nazywał? Statek, sterowiec, nie wiem. Mamy trochę rzeczy, w ogóle zobaczcie tutaj, które tutaj rozbudowano. Tak, wiem o tym, że tu jest ziem dalej. Trochę rozbudowano, jeszcze tu naprawię, na spokojnie, na spokojnie, naprawię to jeszcze. Dobra, ściany po prostu mamy pociągnięte już to, tutaj podłoga się powoli cały czas tak <laughs> delikatnie robi. Wiem o tym, że tutaj nie ma, ale spokojnie, nic to jeszcze nie daje nam. Nie daje nam? Nie wiem. Dałem sobie wszystkie te główki, które zdobyliśmy. Tak, mamy grzyba, szkielety, 3 aż, zombie i książki. Wiem. I cały czas emo z nami jest. Pierwsze emo, jakie miałem, no. Wiecie, o co chodzi. Dobra, będziemy robić, jak to się nazywa? Statek? Nie. Dobra, sterowiec. Ten będziemy sobie robić, żeby mieć skrzynki, tak jak on tam ma. Abyśmy mogli sami podróżować. Daleko. Ale abyśmy dali radę. Chociaż w jaki sposób. Dobra, to co potrzebujemy? Kadłubu potrzebujemy 3 żelazo i drewno. Co się stało? Burza się rozpoczęła, a dźwięk był tak jakby, nie wiem, coś wybuchło. Dobra, mamy drewno, mamy. Więc teraz żelazo tylko potrzebujemy. Tak dużo mam rzeczy. Dużo tych minerałów. 3 żelaza, pyk. Trochę skrzyneczek będziemy sobie myślę, potrzebować zrobić. Pyk i z tego drewna. W końcu chyba nie będzie miało różnicy. No, to nie ma różnicy. Dobra, mamy kadłub. Co tam dalej trzeba? Potrzebujemy sterowiec. Czyli więcej kadłubów. I silnik, silnik. Oj, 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 oj. Dobra, robimy. Dobrze, mamy dużo rzeczy. Czyli potrzebujemy piec. Jak tam widziałem, to miedź potrzebujemy. Dobra, pyk. Do silnika potrzebujemy to. Dobra, więc co już zróbmy sobie. Pyk. I to tak się robiło? Tak się robiło. Mamy kocioł. Dobra, jak to tam dalej silnik. Bruk, bruk, bruk. Tłoki nam są potrzebne, tłoki. Mamy redstone. Gdzieś chyba miałem. Dobra, mamy redstone. Idealnie 2. Czekaj, co tam potrzebowaliśmy? Wiem o tym, że szybko zapominam, ale dobra. Tłoki. Żelazo, dobra, kamień. Czyli pyk, pyk.
Bruk już mamy, więc czekajcie, to się robi tak, tak. Czekaj, pierwsze to wyjąć. Pyk. Pyk, pyk. Bierzemy tak, tak, mamy jeden. Teraz bierzemy pyk, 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 mamy dwa. I teraz tam potrzebujemy jeszcze ten piec hutniczy, jak go się robi, o Boże, gładki kamień. Czyli musimy chyba przepalić kamień. Nie, no, tak, mam tu sadzonki. <laughs> Mam tu sadzonki, bo mam ich dużo. Ale mi są niepotrzebne. O, proszę bardzo. Mam bardzo dużo sadzonek. Tę nimi przepalam. Stak sadzonek wsadziłem do pieca, aby sobie trochę tego zrobić. No, w ogóle piec byśmy mogli zrobić sobie troszeczkę więcej. Tak się nie robi pieców. Tak się robi. Zróbmy sobie te 4 piece. O, czekajcie, lepiej to zróbmy. O, pyk, pyk. Dobra, jak to tam się robiło? Piec hutniczy, czyli żelazo. Tyle żelaza. Kolejny piec. Dobra, zróbmy sobie jeszcze ten jeden piec. Tak, tylu nie wystarczy na jeden piec. Dobra, pyk, robimy piec. Bierzemy. Mamy żelazo. I to jeszcze raz trzeba. I powinniśmy już mieć. Ile ja tego zostawiłem? 7, dobra. 7 powinno wystarczyć. Ej, już się noc zaczyna, ale dobra. Zrobimy przynajmniej jak najszybciej to. Piec hutniczy. I będziemy mieli silnik. Tutaj jeszcze żagiel. Boże, biały dywan i nici. A tego trzeba dużo. Dobra, nicie mamy. Do wioski będzie trzeba tamtej pójść. Znowu ją okraść. No. Odłóżmy tutaj te rzeczy.
Dobra, już nam wystarczy. I to się robi tak, tak i tak. Mamy. I silnik to tak się robi. Czyli to tutaj. Piec tu. Tu, tu. I co, miedź i tak? Nie. A nie, czekaj. Nie miedź, tylko bruk. Bruk odłożyłem. Czyli pyk, pyk. Teraz bruk tam leci tak, tak, tak chyba. I pyk, pyk. Mamy to. Mamy silnik. Mamy silnik. Co dalej tam trzeba? Kadłuby 2. Kadłuby łatwo zrobić. Nie spodziewałem się tego. Dobra. Czemu ja cały czas tak diamentów przy sobie noszę? Pyk, pyk, pyk. Aha, na jedno wystarczy. No dobra, tyle na razie wystarczy nam. A resztę 6 żaglów. I zróbmy sobie nożyczki w końcu. Bo tam przecież są owce w tej wiosce. Dobra, prześpijmy noc, idziemy do wioski. Jak najszybciej pójdziemy do wioski. Dobra, jesteśmy, teraz tam tylko wejść, czekaj. Dobra, tak możemy. No to sobie też weźmy. Nie zabijemy owiec tylko temu, że sprzeda się jeszcze wełna. A wioska jest nie aż tak daleko. I tak tych owiec tutaj nikt nie używa. I tutaj mamy jeszcze jedno. Nie, tutaj nie ma, bo już wziąłem kiedyś. Dobra, mam jeszcze jedno. Muszę tam wejść. Czemu? Nie zaatakujesz? Największa owca w tej zagrodzie. A tu najmniejsza owca w tej zagrodzie.
Mogę go oprzeć? Nie, nie mogę, dobra. Wychodźmy. 24, dobra, powinno wystarczyć. Powinno nam wystarczyć. A jak nie, no to wiemy, gdzie wracać. Jedzenia mi brakuje. Znaczy jedzenia mi raczej nie braknie, bo mamy tam dużo siana w skrzyni. A poza tym jeszcze tutaj trochę są małe ostatki, ale są. A tam w dodatku jest dalej wioska, nieograbiona prawie w ogóle. Prawie, bo ja tylko tam trochę okradałem. Wróćmy i dokończmy budowę naszego statku powietrznego. Przynajmniej w końcu zacząłem wykorzystywać ten most. To jest chyba jedna z lepszych rzeczy. Dobra, jak to tam się robi? Te żagle? 3 nici i dywany. Nici mamy 12. Ciekawe, czy wystarczy. Jak się robi dywany? Chyba tak się robi. No. No i zróbmy sobie tyle na przykład. I teraz zrobimy tak i tak. 3. Aha, no to trochę więcej nam trzeba. Kolejną trójkę sobie zrobimy, a bardziej jedno. Bo nam nici brakło. No to chyba sobie za bardzo nie zrobimy, bo mamy... No, za mało żagli. A nie ma czasami jeszcze jakichś tu nici gdzieś? No dobra, mamy jedną nić, ale to jest za mało. A nocy już akurat nie ma. Dobra, no to raczej będziemy musieli to dokończyć w następnym filmie. Ale teraz sobie jedną rzecz przypomniałem, że najpewniej nie widzieliście jednej rzeczy jeszcze. Czyli, że tutaj już tak wygląda to. Zrobiłem sobie ścieżkę. Zrobiłem na razie tak wyglądającą jakby ścianę. Tutaj będzie takie wielkie wejście po prostu. To sobie pewnie zniknie. No i już coraz lepiej to wygląda. No. Dobra, to i tak będzie na tyle w dzisiejszym filmie. Do następnego filmu. Trzymajcie się. Pa.